Trzeba się przewietrzyć. Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Zatankowany już. Jak pamiętacie, wczoraj kładłem się spać na stacji. Dzisiaj już się zatankowałem.
Teraz skręć w prawo i wjedź na drogę 19.
A teraz skręcam w prawo. Nawigacja mi coś syczy. Nadal. Normalnie to powinna posyczeć 2 sekundy i przestać. Piękne widoki są tutaj dzisiaj, słuchajcie. Witam was serdecznie. Jedziemy do Grecji. 675 km chyba mniej więcej dokładnie, ale co, na razie Bułgaria. Ja was zapraszam na intro, ja muszę zapiąć pasy. <laughs> Pyk!
Can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. When I was a kid, my dad used to say, don't let anything stand in your way. Stand tall, think clear. Don't let them see you ain't to fear.
Zastanawiam się, bo teraz przez to, że mam czysty aparat i nie muszę używać filtru ND w bardzo mocno przymkniętej przysłonie, bo nie mam tych plam, po prostu go nie wyjąłem. Tylko że tak jak teraz przepala mi po prostu obraz, zastanawiam się, gdzie ja mam filtr ND. Tymczasem zbliżamy się do granicy. Do granicy mam 3 km w stronę bułgarskiej, potem mam kilometr w stronę grecką. 13:30 czasu tutejszego, czyli bez szału. Natomiast tam będę miał, ja wiem, około 8,5 godziny jazdy do celu, więc myślę, że 21:30, 22 będę na miejscu. Ogarnę co nieco i pójdę spać. Taki jest plan, bo jutro trzeba wcześniej wstać. Dzisiaj miałem wcześniej, ale mi nie wyszło. To będzie ciężkie. Ech.
Tak szaro tutaj przed całą granicą. Tam wcześniej było ładnie, taka ładna jesień. Tutaj taka szarówka straszna jest. Wow! Ja tej granicy nigdy tak szybko i płynnie nie przejechałem. To zajęło 40 sekund. Wszystkie bramki. Dobra, cicho, nie zapinam pasów, bo i tak mam za 400 metrów drugą granicę. Wyluzuj.
Zjedź z ronda pierwszym wyjazdem i podążać dalej drogą 57.
O Boże, a to przeciwko temu pomoru świń chyba, czy nie wiem co. Mycie kół, super. No i tak.
Dojedź do zaznaczonej trasy i następnie natychmiast zjedź z ronda drugim wyjazdem.
Dobra, cicho. Tym oto sposobem jesteśmy w Grecji. Na greckiej granicy zdecydowanie dłużej zeszło. Dwie panie były celniczki i ta pani celniczka sprawdzała wszystko. I teraz tak, jeżeli jedziecie z jakimś towarem, to sprawdzają NIP firmy transportowej. Więc firma transportowa musi być w CMR. Przypominam, w CMR-ce musicie mieć firmę transportową, nazwę firmy transportowej. My mamy takie gotowce już z podanym numerem NIP, więc nie musiałem jej podawać, tylko wskazałem jej, który ma sobie sprawdzić. I ona sobie to sprawdziła. Sprawdziła sobie nawet numer NIP firmy, do której jadę, pod Ateny. Mało tego, zobaczyła, że w dowodzie rejestracyjnym jako właściciel auta jest Mercedes-Benz Leasing Polska, a nie SL Express, więc poprosiła mnie również o upoważnienie, które również musicie posiadać. Upoważnienie od leasingodawcy, że firma dana jest użytkownikiem tego samochodu, tego vana, tego dostawczaka. Jak kto woli, wstawcie sobie, skreślcie sobie dowolne, wstawcie dowolne. Także potrzebujecie również upoważnienie od leasingodawcy, że to auto jest przez was używane i sprawdzała to i też się tam przyglądała wszystkiemu, la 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 i tak dalej. Mało tego, do CMR-ki dostałem packing listy i z tych packing list sprawdzała, że mam tylko jeden rodzaj towaru. Otworzyła mi pakę i musiała sprawdzić. Dostałem, tak jak widzieliście, wpis, że miałem kontrolę celną i że zostały otwierane kartony, to jak to wszystko było spakowane i tak dalej. I to jest bardzo ważne, bardzo, żebyście brali taki wpis. Nie każdy chce dawać, ale warto się mimo wszystko upierać, stać, nawet jakbyście mieli pół godziny stać. Otworzyli was, zerwali plomby, chcecie wpis i koniec. I tutaj w ogóle nie ma żadnej dyskusji. Macie wpis, wtedy jesteście chronieni, bo tak każdy może powiedzieć, że no panie, no ale ja też mogę powiedzieć, że mi celna otworzyła, a tak naprawdę pan co otworzył, wyjął co pan chciał i jelo, nie?
Niestety tak klienci podchodzą, więc zwracam na to uwagę. Uczulam. Tymczasem Grecja. Może na razie nie będzie super widoków, ale myślę, że jak przejadę gdzieś za Saloniki, jeszcze nie powinno być ciemno, to pojawi się coś piękniejszego, ładniejszego, to coś tam nagramy. A na razie to się będziemy wlec w takiej szaroburej atmosferze jesiennej. Wow, wow, wow! Skusiłem się na tą drogę, pomimo że kolega mi mówił, że ona za ciekawa nie jest. Faktycznie tam miejscami jest ciemno, znaczy wąsko i po ciemku raczej nie chciałbym tędy jechać, ale że jest dzień, postanowiłem, że sprawdzę, jak to wygląda. Zobaczyłem trochę serpentyn po drodze. Tak jak widzieliście na ujęciach lub nie, wszystko nagrywa się z maski w trybie Hyperlapse z DJI. Wow! Jak tu jest zajebiście! Powiem wam, że to będzie trasa, którą zawsze będę jeździł, jak będzie widno. Po prostu wow! Przecież tu jest pięknie! Tu jest po prostu najzwyczajniej w życiu pięknie! Cofam wszystkie słowa, które mówiłem, że Grecja to jest tylko Meteora plus tam kilka wybrzeży, a reszta jest brzydka. Tutaj też jest bardzo pięknie. Myślę, że więcej miejsc takich w Grecji jest i wychodzi tutaj moja ignorancja trochę. Ale z perspektywy kierowcy trochę ciężko ocenić kraj w sumie i powinienem brać na to poprawkę. Dopóki nie zjedziesz na jakieś takie właśnie mniej uczęszczane drogi. Wow!
Odbyłem właśnie ciekawą konwersację z panem ze stacji. Ja muszę wam pokazać to, co ja tu mam w ogóle. Tylko nie wiem, czy moja latarka... Wait, to jest auto rotate, no, no, no. Torch. To jest najsilniejsza, ale to będzie kiepsko widać. Ha! Clean! To jest po prostu clean. Jeszcze ma fotele snajpera w środku. Pytałem się o silnik. Japońska wersja B16. Kręci się do 9000 obrotów. Jakby ktoś pytał, to to są oryginalne felgi z VTI, z Hondy. Takie wiatraczki jakby. Widać, że z tyłu ma jeszcze bębny, ale trochę wariat, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy ja bym chciał trzymać bębny przy B16, bo ja mam wsadzone w tym momencie w G6 hamulce z przodu 282 z Integry. I to tak hamuje, jakbym miał więcej koni, chyba wolałbym coś lepszego. A ten na seryjnych z bębenkami to jest nadwozie chyba z EK4, czyli z tym albo z 1.4, albo z 1.5, coś koło tego. No cóż, stanąłem sobie po coś do jedzenia i kupiłem sobie bake rollsy.
Barbecue. Do celu mam 200 km około. No i trzeba by było dojechać. Natomiast bardzo lubię tą stację tutaj tego Shella. Jest duży parking. Dojeżdżając do Lami. Jestem w Lami. Znaczy prawie w Lami. W sumie to jeszcze miałem siku. Moment. Halo, halo. Jak zauważyliście lub nie, nawigacja stanęła w miejscu, gdzie znajdowała się stacja, na której się zatrzymałem. I na chwilę zgasiłem auto. Po odpaleniu auta nawigacja zawieszona. Niestety z bólem stwierdzam, że jest to dość częsta przypadłość tych nowych nawigacji w nowym Mercedesie. Wielokrotnie już się zdarzałem z tym, że nadajniki GPS nie są łapane i ona jakby się... W poprzednich było czasami tak, że ona się frizowała, ją wykrzeczało, ale wystarczyło ją zresetować i działało, tak? Natomiast w tej nie frizuje się sama nawigacja, bo program działa, tylko jakby gubi nadajniki i tego nie idzie zrestartować niestety. Całe szczęście droga na Teby i dalej do Aten jest mi znana, więc nie uruchamiam nawet nawigacji. Zresztą ciężko jest zjechać z tej drogi, bo to jest jedyna sensowna droga tutaj. A no zobaczymy, może się do jutra odetnie. Tak czy siak 170 km do celu i praktycznie jedna z ostatnich takich hardkorowych serpentyn. Tutaj do Teb będzie w miarę spokojnie, znaczy dobra, jeszcze jedna będzie. No i potem od Teb do Aten też będzie trochę zakrętów, a tak to już w miarę luz. A teraz opowiem wam historię. Stoję pod firmą, nie będę wam pokazywał oczywiście, gdzie stoję, no bo to są takie informacje trochę bardziej poufne, firmowe. Natomiast wyszedłem, żeby zobaczyć tabliczkę, bo zobaczyłem tabliczkę, mówię, może będzie tabliczka z godzinami. Nie było. Była tabliczka z dofinansowaniem z Unii Europejskiej, ile tam zapłacili, ile dali i tak dalej. Natomiast wyszedł do mnie ochroniarz, no więc dałem mu kartkę, żeby potwierdzić, bo adresy w Grecji generalnie to jest <sighs> Mógłbym zrobić o tym osobny odcinek, ale to kiedy indziej. Tymczasem dałem mu kartkę, żeby potwierdzić ten adres. Oczywiście stwierdził, tak, dobrze, trafiłeś tutaj. I się pytam, czy mogę sobie stanąć pod bramą na noc. Jak zaczął się zastanawiać, czy mogę, czy nie. Mówi, że ogólnie jest problem, bo tutaj w tych okolicach black people, nie, oczywiście. On to tak powiedział, to nie są moje słowa. To nie są moje słowa, on to tak ujął. Chodziło mu oczywiście wiadomo o co, ale nie wiedział, jakiego słowa użyć. I ja się go zapytałem, czy chodzi o złodziei. On mówi, że tak, że ogólnie nie jest bezpieczna ta okolica i trzeba się pilnować, więc jeżeli Grek wam to mówi, który tu mieszka na co dzień, to wiedzcie, że naprawdę tu nie jest bezpiecznie. Natomiast powiedział, że najlepiej jakbym sobie faktycznie stanął przed bramą, centralnie, bo on tutaj siedzi w budzie, więc ma jeszcze jakiś tam wgląd na to wszystko i tyle. Więc stanąłem przed bramą i idę spać. Mają czynne od 7, więc czeka mnie pobudka o 6:45. No, także taka sytuacja. Jestem pod firmą, jutro zrzutka, a potem lecę na załadunek w górę Grecji, potem wycieczka do Niemiec. Tymczasem tradycyjnie już życzę Wam wszystkim miłego dnia, fajnego popołudnia, ekstra wieczoru albo dobrej nocy i do zobaczenia jutro. Pyk!